Witajcie, witajcie. Drużyna łowców. Tak, dobrze widzicie, to Odra. Jesień idzie, także pora trochę ze spinningiem nad wodą się pokazać. Jest to miejsce, gdzie w zeszłym roku parę ładnych sandaczy udało mi się złapać, także na pewno będę tu przyjeżdżał. Jest to w centrum miasta, w centrum Szczecina. Praktycznie jak już sandacz ruszy się na dobre, to tak sobie co drugi dzień na dwie godzinki w porze obiadowej w czasie pracy przyjeżdżałem, rzucałem wędeczkę. No i z reguły zawsze coś tam się udawało łapać. Także no jeszcze jest trochę za ciepło. Noce są ciepłe, ale myślę, że kwestia tygodnia, pierwsze zimne noce przyjdą i zacznie się tutaj szał z sandacza. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Wieje mocno, ale to dobrze. Lepiej niech wieje, niż miałoby nie wiać. Słoneczko świeci, także nie jest zimno. Lecimy. Proszę bardzo. Nie minęło pięć minut. Jest pierwszy sandaczyk. Otwarcie sezonu, niewymiarek. trzydzieści pięć centymetrów. Ale jest pierwszy sandacz. No nie spodziewałem się tak szybko. Uh.
Dobra. Kolejna rybka. Kolejny niewymiarek niestety. Już czwarty. Ale ładnie, no w ciągu godziny cztery sztuki. Już trochę tej rybki nie płynęło. No fajnie, żeby się trafił jakiś troszkę większy. Bo mówię, na razie króciaczki same. Ule. Dobra, drugi dzień sandaczowania, proszę bardzo. Taki czterdzieści centymetrów, czterdzieści pięć. W drugim rzucie.
No tak.
Adrian ma niewymiara, Adrian ma niewymiara. Kusol, kusol. Nie umie łapać na spinning.
A.
Nie wymiar, nie wymiar. Może wymiar. Urwij się!
Ale ładny.
Urwij się! Taki sam jak mój.
Masz jakąś miarkę?
Zobacz, czy nie ma tego. Co?
Masz jakąś miarkę?
Mam, czterdzieści cztery centymetry ma.
czterdzieści cztery.
Ale ładny.
Nie, można nawet nie mieć.
Jeszcze nagrywa.
Ale serio, tak z ciekawości chcę zobaczyć.
Nie, nie mam miarki, serio.
Nie ma.
Brawo, Adrian. Potrafisz. Gratuluję.
Dziękuję.
Już coś ładniejszego.
A, taka pięćdziesiąta. No dobra. To będzie największy w tym sezonie. O, nie, nie obróć się, nie obróć. Jak brzydko wyglądał kamerą. To będzie pięćdziesiąt z hakiem. Taki już ładniejszy sandaczyk. A już takie można łapać. Nie wiem, czy było widać, ale trochę tam holu się udało nagrać. Także idę go wrzucę do wody. Także godzinka łapania. Jeszcze pół godzinki i się będę zbijał. O, to się branie udało nagrać. Ale potwór nie będzie.
Ale dzisiaj wszystkie takie przyzwoite. Też taki czterdzieści, czterdzieści centymetrów. Zobaczcie sobie, standard glebę musi zaliczyć. Ach, się ładnie zrobił. No, jak na dwie godziny to naprawdę brania są regularne. Co chwila coś nie zacinam. Ale jest kolejna rybka. Zobaczcie sobie gumkę. Guma już rozwalona. Praktycznie wszystkie, wszystkie rybki padły na taką samą gumę. To jest zdewastowany już kajtek. Prawda, no sprawdzają się od lat tutaj u nas w Szczecinie te gumki. No dobra, ten zdecydowanie najmniejszy, ale chyba na cztery rzuty. Proszę bardzo. Na cztery. Mały, nie rozrabiaj. Na cztery rzuty, trzy ryby. Nie można narzekać. No dobra. Dwa razy po dwie godziny sandacza zaliczone. Efekt całkiem przyzwoity, chyba z dziesięć sztuk udało się zaciąć. Pierwszego dnia były same małe, ale w sumie z trzy wymiarki na dziesięć chyba były takie dwie czterdzieści pięć, jedna pięćdziesiąt pięć na oko bez mierzenia. Także biorąc pod uwagę, że jest dwadzieścia stopni, to jednak na plus. No i co? No na pewno jak tutaj ruszy na porządnie, to wrócimy i będziemy te większe też łapać, także niech się tam mają na baczności. Drużyna łowców, hej!